No, to dla singli mi się pokazuje tutaj jakaś pani, która... Inaczej. Pokazuje mi się sytuacja, w której bliźniak wszedł około grudnia, moim zdaniem około grudnia. Tutaj jest poznanie kogoś, no w każdym bądź razie zaczął się karnawał, już w karnawale poznanie kogoś i to raczej właśnie dla panów. Poznanie istoty, która w bardzo taki sprytny, bardzo kobiecy, bardzo taki elokwentny sposób po pierwsze ukrywa zobowiązania, które gdzieś są. I ja mówię bardzo poważnie, tu mogą być sytuacje, gdzie osoba na dzień dzisiejszy pokazuje się jako osoba wolna, jako osoba, która jest bezdzietna, jako osoba, <laughs> która to jest fenomen po prostu w tych czasach. Naprawdę fenomen, bo to jakim cudem w ogóle takie rzeczy można zrobić. Teraz tak, słuchajcie, to jest po pierwsze pokazane przy zagranicy, bądź przy wyjazdowych sprawach, czyli osoba jest pokazana jako ktoś, kto albo przyjeżdża cyklicznie w dane miejsce na kontrakty, nie wiem, co jakiś czas tam bywa, ma nawet mieszkanie, żeby było wesele i to jest wszystko jakby stabilne, natomiast kompletnie nie jest osobą wolną. I teraz druga wersja jest tego taka, że to może być bardzo młode stworzenie, bardziej mi się tutaj pokazuje energia męska, czyli dla męskich bliźniaków. To może być bardzo młode stworzenie, które się pokazuje w kartach takich, naprawdę to może być 20-25 lat, że tak powiem. Ktoś, kto generalnie rzecz biorąc jest jakby, nie wiem, przenoszony, jest jakaś forma, że tak powiem, pracy, gdzie mimo młodego wieku faktycznie ta osoba może, że tak powiem, pielęgnować no nawet fajne stanowisko, piastować fajne stanowisko i pokazywać się jako osoba bardzo młoda. Natomiast tutaj to jest jedna rzecz, druga to jest pokazana sytuacja, w której ten człowiek jest człowiekiem, którego się trzeba wystrzegać, jeżeli chodzi o wszelkie sprawy finansów. Czyli kobieta, która się pokazuje jako kobieta modliszka, jako ktoś, kto, ja bym to nazwała, nie jest wart zaufania, a przynajmniej, żeby sobie nie zrobić akuku, dobrze by było poświęcić te parę miesięcy na to, chociaż dla mnie te relacje się kończą około drugiego miesiąca od teraz, więc luty, może połowa tak naprawdę kwietnia. I na to bym zwróciła uwagę, dlatego że jeżeli bliźniak jest głupi i faktycznie w jakiś sposób się zaangażuje w to, jeżeli faktycznie jakąś naiwnością się zaznaczy, jeżeli w jakiś sposób po prostu no tąpnie go, nieraz tak jest, że spotykamy ludzi, przy których kompletnie się zachowujemy jak nienormalni, jak ludzie, którzy w ogóle jakby byli wyzbyci myślenia jakiegoś sensownego, jakiegoś logicznego, jakby rozum poszedł na spacer albo popłynął do Afryki i nie wiadomo gdzie go szukać, tak? Także To może być właśnie tego typu sytuacja. Zwracam uwagę dla bliźniaków panów na tego typu rzeczy. Natomiast panie, które w tym okresie, i tutaj bym powiedziała na myśli mam osoby wolne. Osoby wolne. Po pierwsze zwrócić uwagę na swoje zachowanie. Inaczej. Kokieteria w tym akurat okresie lutego, marca nie będzie wskazana. Jakieś takie zagrania kobiece na zasadzie faktycznych gier, że tak powiem, przedstawiania się jako osoby, które kompletnie nie mają nic wspólnego z <laughs> rzeczywistością tak naprawdę i tym, kim są po prostu najnormalniej w świecie. Zmieniłabym taktykę. Jeżeli faktycznie macie ochotę poznać kogoś, kto jest sensowny, od teraz, od tego czytania, że tak powiem, za 2 tygodnie będzie ku temu w miarę dobra jakby energetyka, ale tu bardziej bym powiedziała wszystko, co ma na celu poznanie kogoś, że jesteś w stanie, nie wiem, popatrzeć, zmierzyć, obwąchać, no może polizać to na początku nie, ale wszystko, co można organoleptycznie i wszystko, co można zmysłami, że tak powiem, ogarnąć bezpośrednio, to to jest taki sposób na poznanie kogoś fajnego. Czy na długi związek? Nie wiem. Przynajmniej w tym ogólnym rozkładzie tego nie widzę. Te z Was, które są singielkami, ale takimi singielkami na zasadzie Boże, ja już nie dam rady dłużej sama, <laughs> rozumiecie, o co chodzi? Pokazują się jakieś możliwości, bo to jest tak, im większa desperacja, tym większa blokada energetyczna. I taka jest prawda, no po prostu, krótko i tematycznie. Pokazują się jakieś przygodne przy imprezach, przy sprawach generalnie rzecz biorąc internetowych, jakichś portalach, jakichś takich, że tak powiem, sytuacjach no dziwnych, bardzo trudnych do zweryfikowania, czyli załóżmy poznajemy kogoś, nie wiem, kiedy jesteśmy sami wstawieni, albo ten ktoś jest wstawiony, impreza jakaś zakrapiona, a alkoholem jakiś raut, coś takiego, internetowo, gdzie te sprawy po prostu są no, nie do zweryfikowania na pierwszy rzut. Takie znajomości tutaj widzę. Mówię, dla tych, którzy są zdesperowani, no nieraz tak jest, że po prostu mamy, Boże daj już, bo nie wytrzymam. I to właśnie o te bliźniaki chodzi. Natomiast dla związków, o ile się nie rozwodzicie, bo mówię, niektóre z Was tutaj mają faktycznie w domu, że tak powiem, energię po prostu wojny domowej. O, tak to można nazwać. Chociaż nie, myślę, nawet można by to było nazwać tak, że jeden jest oflagowany w jednym pokoju, drugi jest oflagowany w drugim pokoju. No i każdy czeka na to, jakie się sytuacje obok tego rozwiną, czyli jakie pismo przyjdzie na przykład, czy akurat odpowiedź na to pismo, czy po tej sprawie na przykład będą takie, czy takie konsekwencje. Ja wam tego nie umiem dokładnie nazwać, bo to jest taki miszmasz, że tak powiem. Natomiast widać tutaj osoby, które No to niestety, no, są jak Mars i nie wiadomo jaki Pluton, o na przykład. I naprawdę to jest z jednej strony cicha, zimna wojna, z drugiej strony oczekiwanie na pewne informacje, co jakiś urząd rozstrzygnął, bądź jaka jest decyzja w pewnych sprawach. Ja nie wiem, czy wy tam dzielicie jakieś mieszkania, czy wy się o coś sądzicie, czy po prostu rozwód jest tak ciężki generalnie rzecz biorąc, bo to jeszcze wchodzą młodzi. Bardziej mówię do tych, które mają dwóch synów bądź syna. To się tutaj jakoś tak pokazuje. Natomiast jeżeli chodzi o pomocnych ludzi, jeżeli chodzi o sprawy rozwoju, jeżeli chodzi o sprawy takie towarzyskie bardziej, przyjacielskie, wyjdź bliźniaku albo przypomnij sobie ludzi, z którymi miałeś bardzo dobry kontakt i ja bym powiedziała tak, ludzi genialnych w umysł, ludzi genialnych w pomysły, ludzi od tak zwanych Mission Impossible i to jest takie przypomnij sobie tych ludzi. Oni są pokazani z bardzo dawnego czasu. To są osoby, które mogą w tej chwili w jakiś sposób się do Was zwrócić. Nie wiem, możecie na nie wpaść, możecie na nie... I to jest do wszystkich bliźniaków, do wszystkich bliźniaczków. Tutaj jest pokazane to. Minimum 2 lata nie było kontaktu kompletnie jakby w ogóle. A jakby maksymalny czas, który mi pokazują karty, to jest około 9-10 lat, gdzie pewne znajomości mogły jakby w sposób naturalny, to nie były jakieś kłótnie, to nie były jakieś zerwania, to nie były, a teraz to ja już cię nie lubię i nie będziesz moją przyjaciółką, tylko po prostu naturalnie, poprzez jakieś wyjazdy, poprzez jakieś ograniczenia też, no właśnie przede wszystkim odległościowe, pewne rzeczy mogły się zawiesić, zniknąć z waszego pola widzenia i tak dalej. Do tych znajomości wracać, do tych znajomości jak najbardziej, tylko ja mówię znajomości, nie związków miłosnych, romansowych, jakichś i tak dalej, i tak dalej, tylko ja mówię tutaj o przyjaźniach, ja mówię tutaj o towarzyskim świecie, że tak powiem, do tych znajomości wracać, dlatego że tutaj są konkretne propozycje. Ja bym powiedziała tak, to nie są konkretne propozycje dotyczące jednej dziedziny życia, czyli nie ma tak, że od tych osób dostajecie, nie wiem, na przykład propozycję pracy, propozycję na przykład, nie wiem, kupna samochodu, domu, czegoś. To są fenomenalne pomysły na rozkręcenie siebie, na, ja bym powiedziała na rozwój, ale to jest taki praktyczny rozwój, gdzie z tego i widać pieniądze w konsekwencji, w perspektywie i widać bardzo duże zadowolenie, ale też takie więzi, takie znalezienie kogoś sympatycznego, kogoś, z kim nadaje się na jednej fali, gdzie to wszystko naprawdę ładne, ładne ma energię. To wszystko pokazuje się w takim fajnym wydźwięku. Uczulam Was na w tej chwili przemieszczanie się, przeprowadzki zagraniczne. Absolutnie bym tego nie robiła do końca marca. Na razie, że tak powiem, usiadłabym na tyłku, a w ogóle to powtarzam, że do połowy, nawet nie powtarzam, tylko mówię, że do połowy tak naprawdę, tak uczciwie, to trzeba by było powiedzieć, do połowy lata Nie ruszałabym chyba dupci z domu. Nie ruszałabym. Przeprowadzek bym nie robiła. Jeżeli któreś z Was chcą się przemieszczać, jeżeli chodzi o pracę, na przykład, nie wiem, wyjeżdżam sobie na 2 miesiące na pracę, zarobię mnóstwo funtów i wracam sobie po tych 2 miesiącach i za 2 miesiące znowuż wylatuję albo za miesiąc, czy tam euro, czy jakieś inne jeny, <laughs> chociaż jenów to chyba nikt już nie chce zarabiać, tak myślę, w tej dobie. Ale jeżeli to będzie takie przemieszczanie się na zasadzie jadę, wracam, jadę, wracam, proszę uprzejmie, zaczynajcie nawet od jutra. Natomiast jeżeli chodzi o przeprowadzki z kraju do kraju, jeżeli chodzi o przeprowadzki pod tytułem praca, moje karty tutaj pokazują, przynajmniej dla tych bliźniaków, dla których teraz czytam, w tej energii, w której teraz czytam, w tym dniu to, co globalnie ściągnęłam, co karty chcą pokazać, dla tych bliźniaków mówię, nie przeprowadzaj się w związku z na przykład nową pracą stałą do nowego kraju, gdzie masz osiąść, gdzie masz się zaklimatyzować, gdzie masz się poczuć dobrze i tak dalej, ponieważ to nie jest dobry pomysł. No nie jest to jakby czas na to, przynajmniej dla tych bliźniaków. Teraz tak, chyba niektóre z Was usłyszą o fajnych zaliczeniach swoich dzieci. I nie mówię tutaj o zaliczeniach <laughs> towarzyskich, tylko jakieś kursy, być może jakieś coś związane z nauką tutaj jest pokazane jako fajny sukces, bądź otrzymanie jakichś pieniędzy na kontynuację i tak dalej. Natomiast karty pokazują jedną rzecz. Dla tych z Was, które przeszły Armagedon, że tak powiem, zerwania czegoś, co było. I teraz tak, autentycznie mówię, poniżej 8 miesięcy związki. Jeżeli teraz w ostatnim miesiącu były jakieś armagedonowe na zasadzie zerwania, w ogóle koniec, to już nigdy w życiu nie wróci i nie kocham cię i w ogóle wyprowadzam się i nie wiadomo co jeszcze tam robię, to ja was <laughs> informuję, że to wcale nie jest koniec. O, tak to mogę powiedzieć. Autentycznie karty pokazują 2 tygodnie do 2 miesięcy odzew na nowo i w koło Macieja, tak? Także zastanowić się, czy warto... Boże święty, jak tutaj jest strasznie dużo informacji, ja wam coś powiem. Bliźniaki, wy nie jesteście zmęczone, bo ja bym się zmęczyła takim przebiegiem spraw generalnie. Naprawdę, u każdego coś, ale fajnie, bo takie dynamiczne to wszystko i można parę rzeczy fajnie zmodyfikować. Lubię takie czytania, podoba mi się to. Dobra, teraz tak, kredytów dużych nie bierzemy, te z Was, które właśnie dostały ofertę na przykład. Załóżmy, że przyszła Wam oferta pod tytułem: Panie Kowalski, my Panu damy na przykład 50 tysięcy złotych albo 400 tysięcy złotych, albo na co Pan chce, to my Panu damy pieniądze.
To proszę ładnie napisać maila, ale bardzo się cieszę, kochany mój banku, że chcesz mi dać te pieniążki. Bardzo się cieszę, jak będę potrzebował, to wtedy się do Ciebie odezwę. Natomiast na dzień dzisiejszy nie podpisywać żadnych umów i ja to mówię poważnie, do przynajmniej po urodzinach, no, luty, marzec, no i co? I co mi wyszło? To jesteśmy już w kwietniu, w maju generalnie, a nawet w czerwcu byliśmy już i w sierpniu. W każdym bądź razie po urodzin zobowiązań bym nie brała na waszym miejscu. Mówię, dla tych, dla których to czytanie jest, które wychwycą, że faktycznie, jeżeli wam coś stoi tak naprawdę w głowie na zasadzie, nie no fajnie, oferta jest, możliwość jest, fajnie, to niech i coś wam tam z tyłu głowy, no dobra, oferta jest, ale czy ja ją muszę brać? Rozumiecie, o co chodzi? Nie brać, nie brać. Po prostu. Dobra, do zdrowia się nie będę czepiać, bo mi się nie chce. Naprawdę, nie mam ochoty. Mogłabym tutaj powiedzieć troszkę zwolnij. Zwolnij, że tak powiem, po pierwsze, które... Dobra, tylko tak krótko. Jedne muszą zwolnić wszystkim, co, że tak powiem, tą percepcję tak trochę modyfikuje. No najprawdopodobniej są tutaj, ognista woda jest pokazana, o tak to można nazwać, czyli jakieś, nie wiem, alkohole, różne tego typu rzeczy. Natomiast te z Was, które mają, przepraszam za wyrażenie, ale ja to powiem, pierdolca po prostu na punkcie zioł, wszystkich tableteczek, wszystkich suplementów, cudów, niewidów i tak dalej. Uważajcie, bo ja mam tutaj układ, który mówi o przedobrzeniu, o naprawdę, to jest sytuacja, gdzie można przedobrzyć i bardzo... Nie, ja tego nie powiem tak. Ja to powiem tak. Widać połączenie pewnych, zagrożenie w połączeniu pewnych składników, o których możecie nie wiedzieć i to jest bardzo mocne zatrucie organizmu. Także no widzicie, no nie tylko używki, że tak powiem, mogą być złe. Po prostu są rzeczy, których się nie bierze w nadmiarze. No, to tyle z ogłoszeń parafialnych. Buziaki Wam daję wielkie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę na czytankę takie prywatne, już takie bardziej zlokalizowane na Waszą energetykę, na Wasze zdarzenia, na Wasze sprawy i tak dalej, no to zapraszam do kontaktu. Na WhatsAppie najlepiej. A jak nie, to się słyszymy w następnych, no, jak to się mówi, czytaniach. I wiecie co? Ja mam do Was bardzo dużą... Aha, jeszcze jedna rzecz. Tutaj zwrócić uwagę na, przepraszam, że nie dodałam tego, ale zwrócić uwagę na sprawy, Boże, jeżeli macie partnera jakiegoś ze znaku wody, ale takiej wody, wody, bo skorpion to raczej taka woda, taka nie taka nie do końca, taka woda rozmyta, taka prawdziwa, taka, ale tak strasznie biorąca do siebie, czyli mogą to być ryby i raki.
Albo bardzo skrupulatne i biorące też wszystko do siebie znaki ziemi, czyli to mogą być panny lub koziorożce, tak bym bardziej, chociaż nie, tutaj byki też wchodzą w grę. Ja was ostrzegam, jeżeli macie na pieńku ze swoim partnerem, ale to mogą być też dzieci, starsze dzieci. Załagadzajcie natychmiast ten konflikt. Załagadzajcie, dlatego że wchodzi energetyka, która mówi, że do pół roku ten ktoś kompletnie się odwraca. Ja nie umiem wam tego nazwać, ale to jest po prostu kompletne odwrócenie się, ścięcie energii, po prostu brak kontaktu albo wytrzymałości już, po prostu kompletny brak wytrzymałości na pewne rzeczy i chęci jakby wybudowania nowej swojej rodziny, także nowego jakby azylu, nowej sytuacji, w której ta osoba po prostu ma spokój, ma pewność pewnych rzeczy, po prostu jest pewna, może być pewna i jakby na nowo chce to zbudować. Naprawdę, proszę Was, zwróćcie na to uwagę. Jeżeli któryś z Was ma akurat taką sytuację, no to na pewno będzie wiedział co i jak, tak? A, i przy tych kartach, przy tych o tu, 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 żaden hazard nie jest wskazany w tym okresie. Mówię również o sprawach związanych z panią giełdą. No. Także to jest wszystko, co mam Wam do powiedzenia. Buziaki Wam daję ogromne już teraz, naprawdę Wam daję buziaki w czółko. I do usłyszenia. <laughs> Okej. O, Państwo chcieli się cofnąć, żeby się nie nagrali. No. I wszystkim życzę, żeby tak mogli we dwójkę sobie po plaży chodzić razem. Wszystkim Wam życzę z okazji właśnie walentynek, żeby była ta druga połówka, żeby była ta osoba, którą się kocha i z którą można spędzać fajnie czas i być takim niedopełnionym. Być taką fajną całością ze drugą fajną całością i z szczęściem po prostu, które przepełnia to, jak się spotykamy z drugą osobą. Fajnie, fajnie, buziole, pa, moje kochane. I przepraszam, że się tam to urwało pierwsze, no ale widzicie, muszę sobie statyw kupić. Pa!